Witajcie! Dziś rozwiążemy sobie zadania tekstowe z dodawania i odejmowania ułamków zwykłych. Chciałabym yy, rozpocząć od zadania dziewiątego. Ania, Basia i Celinka miały po tyle samo oszczędności. Na cele charytatywne Ania przeznaczyła trzy piąte swoich oszczędności, Basia przeznaczyła dwie trzecie, a Celinka cztery siódme. Mamy ocenić zdania prawda, fałsz. Ania i Celinka razem przeznaczyły na cele charytatywne tyle samo pieniędzy, co Basia. Ania i Celinka. No to żeby stwierdzić, to musimy policzyć, ile mają razem. Trzy piąte. Dodać cztery siódme. Przy dodawaniu pamiętajcie wspólny mianownik, więc rozszerzamy do trzydziestu pięciu. Zatem dwadzieścia jeden trzydziestych piątych dodać dwadzieścia trzydziestych piątych, razem czterdzieści jeden trzydziestych piątych, zatem jedna cała i sześć trzydziestych piątych. Czytajmy. Ania i Celinka razem przeznaczyły, Ania i Celinka, tyle samo co Basia. No nie, Basia ma dwie trzecie, czyli mniej niż jedna cała, zatem fałsz. I Basia przeznaczyła na cele charytatywne mniej niż Ania. Basia, tu jest i Ania trzy piąte. Żeby porównać, znów musimy mieć równe liczniki albo mianowniki. Ja wolę mianowniki. Po rozszerzeniu mam tutaj dziesięć trzecich, w, piętnastych i dziewięć piętnastych. Zatem Basia ma więcej. I tutaj mamy w zdaniu napisane tak. Basia przeznaczyła na cele charytatywne mniej, zatem też fałsz, bo ma więcej. Ok, bardzo uważnie trzeba czytać, aby się nie pomylić, po prostu. Dobrze. Dziesiąte. Napisz trzy takie ułamki, aby ich suma była równa dwie całe cztery piąte. Trzy ułamki. Hmm, no takie trochę nieprecyzyjne, bo nie wiadomo, czy może być na przykład liczba mieszana. Ale damy sobie radę. Zamieńmy to sobie na ułamek niewłaściwy. dwa razy pięć to jest dziesięć, czyli czternaście piątych. No i teraz mamy zrobić sumę, która da nam razem czternaście piątych. No to żaden problem. Mogą być cztery piąte, może być siedem piątych i trzy piąte. Sprawdzamy, czy jest czternaście. Jest. Yy, I tyle. Albo inaczej, może być hmm, na przykład jedna cała i dwie piąte dodać pięć piątych. No nie, pięć piątych to nie, może trzy piąte i dodać i cztery piąte. Tak się składa, że to jest to samo. Ale może być również na przykład dwie całe, jedna piąta, dodać dwie piąte i dodać jedna piąta. Możliwości jest kilka. Napiszcie sobie jeszcze jakieś. To było dziesiąte, jedenaste. Wyrażenie arytmetyczne, którego wynik nie jest równy trzy i trzy ósme to. Żeby stwierdzić, musimy wszystkie policzyć. Zaczynamy od A. Hmm. Tutaj mamy jeden, jedna szósta, dodać dwa i jedna druga. Żebyśmy mogli tutaj policzyć tą dodawanie, rozszerzamy do szóstki, czyli razy trzy. Jedna cała i jedna szósta dodać dwie całe i trzy szóste. Otrzymamy trzy całe i cztery szóste. Po skróceniu mamy trzy całe. Gdy podzielę przez dwa, mam dwa i dwie trzecie. A w pytaniu mamy, którego wynik nie jest równy. No to tak jakbyśmy znaleźli już odpowiedź. Ale przecież policzymy pozostałe. pięć odjąć jedna cała i pięć ósmych. I teraz możemy to sobie zrobić w ten sposób, że zamienimy to na cztery i pięć piąt, osiem ósmych, bo musi być ten mianownik, który mamy. Zatem cztery całe i osiem ósmych odjąć jedna cała i pięć ósmych. Liczymy. Najpierw odejmujemy całości trzy, liczniki trzy ósme. Zatem otrzymaliśmy ten wynik, który należało. C. jeden i pięć ósmych, jeden i trzy czwarte. Rozszerzymy sobie do ósemki. Zatem jedna cała i pięć ósmych dodać jedna cała i sześć ósmych. Dwie całe, jedenaście ósmych. A to jest ułamek niewłaściwy, więc mamy trzy całe i zostaje nam trzy ósme, czyli mamy też dobry wynik. No i ostatni przykład. siedem i dwie trzecie.
Odejmowanie teraz mamy cztery i siedem dwudziestych czwartych. No, żeby odjąć, również musimy mieć wspólny mianownik, więc rozszerzymy sobie do dwudziestu czterech mogę razy osiem. Zatem siedem i szesnaście dwudziestych czwartych odjąć cztery i siedem dwudziestych czwartych. siedem odjąć cztery to trzy. szesnaście odjąć siedem to dziewięć dwudziestych czwartych. Mogę go skrócić, ten ułamek, przez trzy. Będę miała trzy ósme, zatem też jest dobry. Odpowiedź do zadania to A. A miało inny wynik, tak? Zobaczcie, wytłuszczone jest, którego wynik nie jest równy. Mhm. Zrobione. Zadanie dwunaste. Zapis sześć dziesiątych równa się a dwudziestych. Będzie poprawny, jeśli zamiast literki A wpiszemy, jeśli literkę A zastąpimy dwunastką. I mamy wybrać tak lub nie oraz uzasadnienie. Po skróceniu obu ułamków otrzymamy ułamki o licznikach równych dwa. Ułamek z lewej strony można rozszerzyć i otrzymać ułamek z prawej strony. Zobaczmy, zobaczcie. Mamy równa się. To znaczy, że te dwa ułamki są równe, ale my tego jeszcze nie widzimy. Żeby były równe, to muszą mieć równe mianowniki i równe liczniki. Więc rozszerzmy sobie tak, aby był równy mianownik. Chcę, żeby było dwadzieścia, no to rozszerzam przez dwa. Ale gdy rozszerzam, to muszę rozszerzyć i licznik, i mianownik. Otrzymam zatem dwanaście dwudziestych. I to ma być równe a dwudziestych. Zatem to moje a musi być równe dwanaście, żeby dwa ułamki były równe. Sprawdzamy. Jest dwanaście? Jest, więc odpowiedź tak. I teraz uzasadnienie. Ułamek z lewej strony można rozszerzyć i otrzymać ułamek z prawej strony. Dla mnie drugie wyjaśnienie jest wystarczające. Pierwsze, po skróceniu obu ułamków hmm, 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 otrzymamy ułamki o licznikach równych dwa. sześć dziesiątych w żaden sposób nie skrócę, żeby było dwa. Także dwójeczka. Trzynaste. Ania napisała trzy liczby, z których każda następna jest o dwie całe i pięć szóstych większa od poprzedniej. Druga z nich jest równa osiem. Różnica największej i najmniejszej liczby jest równa. Napisała trzy liczby. Druga jest osiem.
I jeszcze ważna rzecz. Każda następna jest o dwie całe pięć szóstych większa od poprzedniej. Zatem, żeby wyliczyć tą trzecią, to ja muszę do ośmiu dodać dwie całe i pięć szóstych. No to obliczmy. Tutaj nie mam żadnego ułamka, tylko całości, więc mam dziesięć całych i pięć szóstych. Więc wpisuję to tutaj. A jak wyliczyć tą pierwszą liczbę? W jaki sposób? No, informacja nam mówi, że każda kolejna jest o dwie całe pięć szóstych większa, więc jeśli to jest liczba, która była wcześniej, to ona jest mniejsza o te dwie całe pięć szóstych. No to obliczmy to. Mogę zapisać to jako siedem i sześć szóstych, odjąć dwie całe pięć szóstych, pięć i jedna szósta. A pytanie jest takie. Różnica największej i najmniejszej liczby jest równa. Największą mamy tutaj, najmniejszą mamy tutaj. No to robimy różnicę. dziesięć i pięć szóstych, odjąć pięć i jedna szósta. pięć i cztery szóste. Zauważcie, że można skrócić. No to skracamy. pięć i dwie trzecie, odpowiedź B. Nie zawsze będzie odpowiedź podana, bo jeśli nie skrócimy, to takiej odpowiedzi nie widać. Zatem pamiętajcie o tym, żeby doprowadzić do najprostszej postaci. Czternaste zadanie teraz. Mamy równania do rozwiązania i jeszcze mamy wykonać sprawdzenie. Zaczynamy. A dodać dwie całe i trzy piąte równa się siedem. Żeby wyliczyć A, musimy od wyniku odjąć. Zamieniamy sobie to na sześć i pięć piątych i odejmujemy cztery i dwie piąte. A sprawdzenie wygląda w ten sposób, że wstawiam pod literkę do równania to, co wy-, wyliczyłam, czyli cztery i dwie piąte, dodać dwa i trzy piąte. Całości to sześć, dwa i trzy to pięć piątych, czyli siedem. Dobrze wyliczyliśmy. Zachęcam Was do tego, żebyście zatrzymali filmik i sami policzyli i sprawdzili, czy macie ok lub nie. Albo yy, gdy jest jakiś problem, to po prostu puścić sobie filmik i może poszukać jakiegoś, jakiejś wskazówki, tak? Żeby spróbować policzyć samodzielnie, kiedy tylko się da. Teraz znów mamy wyliczyć, nie wiadomo, dodawanie jest tutaj, więc żeby wyliczyć to B, trzeba odjąć. pięć i jedna piąta, odjąć trzy i jedna druga. Rozszerzamy mianowniki do dziesiątki.
Do piątki, tutaj razy pięć, tam razy dwa. I liczymy. pięć całych dwie dziesiąte odjąć trzy całe pięć dziesiątych. Piątkę mogę zapisać jako cztery i dziesięć dziesiątych. Zatem cztery i te dziesięć dziesiątych muszę dodać do dwóch dziesiątych. Mamy dwanaście dziesiątych. Albo po prostu zamienić na ułamek niewłaściwy. Też można. Jedna cała odejmuje siedem dziesiątych. I znów sprawdzenie. Wstawiamy w miejsce literki B, czyli dwa i jedna, trzy i jedna druga, dodać jeden i siedem dziesiątych. Rozszerzamy przez pięć, trzy i pięć dziesiątych, jeden siedem dziesiątych, całości cztery, dwanaście dziesiątych. Zatem tu jest jeszcze jedna całość, czyli mamy pięć i dwie dziesiąte, po skróceniu pięć i jedna piąta. Mamy dobrze. Sprawdzenie nam pokazuje, czy dobrze obliczyliśmy. Oczywiście, jeśli nie pomylimy się gdzieś rachunkowo. C odjąć dwie całe i dwie trzecie równa się jeden i jedna druga. Teraz od jakiej liczby odejmiemy dwie całe dwie trzecie, żeby otrzymać wynik? Żeby wyliczyć tą liczbę, trzeba dodać. Znów musi być wspólny mianownik, więc mnożymy sobie przez dwa, bo szóstka może być naszym wspólnym mianownikiem. dwa i cztery szóste, jeden i trzy szóste, po dodaniu trzy całe i siedem szóstych, czyli tutaj jest ułamek niewłaściwy, cztery i jedna szósta. Również można wykonać sprawdzenie. Ja już go nie będę wykonywała, zróbcie je sami. D, cztery i jedna szósta odjąć D, dwa i pięć szóstych. Żeby wyliczyć D, tak jak Wam kiedyś podpowiadałam, jeśli nie wiecie, co zrobić, to zapiszcie sobie to równanie podobnie, ale z użyciem liczb mniejszych, które jesteście w stanie obliczyć w głowie. cztery odjąć D równa się trzy. No to wiem już, że D to jest jeden. To po prostu widać. Jak wyliczyć to D używając czwórki i trójki? Od czwórki odjąć trzy. Zatem od pierwszej liczby odejmuję wynik.
I pięć szóstych. Tak się składa, że mam już równe mianowniki. Yy, zamień sobie teraz na ułamki niewłaściwe. Troszeczkę inaczej. cztery razy sześć to dwadzieścia cztery. Dodać jeden, dwadzieścia pięć szóstych. Odjąć dwa razy sześć, dwanaście i pięć, siedemnaście szóstych. sześć w mianowniku yy, i osiem w liczniku, czyli jedna cała i dwie szóste po skróceniu jedna cała i jedna trzecia. I to jest nasza literka D. I znów można wykonać sprawdzenie.